Witam, część druga naszego wywiadu, a mianowicie od K do H, jeden dwa. Witamy Klocuch.
To ja.
Byłam Ewą. I z nami jest również
Przepraszam, mam pytanie. Przepraszam, że jak na początku wywiadu, ale my jesteśmy pod y, pomnikiem Jezusa? Tak? A, tam jest.
w Rio de Janeiro, tak jak mówiłem. Jest z nami również
Wieje trochę.
Jest z nami również Marcin, ekspert do spraw wideorecenzji w internecie. Witamy.
Czemu znowu on? Ja się go boję.
Bo właśnie oto jest ekspert. Witamy.
Witamy.
Witamy. On...
Witam.
Podajcie sobie rękę na zgodę. Ta przerwa nie była dla nas... <coughs> Co powiedziałeś?
Nie, nie.
Ta przerwa nie była dla nas...
Powiedział fu, sprzedaje zapączki.
Ta przerwa nie była dla nas miła. Mieliśmy tutaj fight pomiędzy od K do H jeden dwa versus Marcin od D K L. I kolejna, kolejne pytanie od widzów, a mianowicie dotyczące ono jest Need for Speeda.
Od kogo? Od kogo?
Od widzów. Klocuch jeden dwa.
Do Need for Speeda, tak. Need for Speed. Grę niestety miałem po jakimś dziwnym i innym języku, dlatego...
Need for Speed, wideo recenzja.
Oglądnijmy najpierw.
Tu się tak włącza gra, tylko y, pierwszy minus tej gry to jest to, że takie głupie są filmiki na początku i
Tak, tak, głupie filmiki na początku. To jest zawsze minus gry. No, nie lubię, jak są głupie filmiki na początku.
Następnym razem nie zabieraj mi mikrofonu, dobra? Marcin, co sądzisz o tej serii gry? I nasuwa mi się taka pierwsza myśl od razu. Dlaczego Klocuch przechodził wyścig na jedynce? Odpowiedz nam, Marcin, ty się na tym znasz.
Ponieważ gra była w dziwnym języku, niezrozumiałym dla pana Klocucha. I to chyba tyle. I te durne filmiki są fajne.
Pan Klocuch, pan Klocuch, pan...
Oglądamy dalej.
To ja.
długo się strasznie dlatego włącza gra. Od są takie filmiki, to wszystko trzeba przyspieszać.
Proszę o spauzowanie filmu.
No i tutaj
Tak. A więc sam napis, tak włączony. Zostaw to. Tam powiedziałem, że się włącza gra. Czy włącza? Włącza. A więc chciałem poinformować wszystkich widzów, którzy mnie kochają, że mówi się włącza.
I nas, akurat nasunęło mi się takie pytanie na myśl. Co sądzisz o ortografii? Na przykład razi cię to, że pod twoimi filmikami w komentarzach ludzie piszą niezrozumiale, czyli na przykład yy, kurwa chuj. Z... <laughs>
Tak. Mm. Zapomniałem. Co?
Wytłumacz nam, Marcinie, yy, czy ciebie to denerwuje, jeżeli <laughs> pod filmami ludzie piszą niezrozumiale z błędami ortograficznymi na przykład?
Mnie to nie denerwuje, szczególnie jak ktoś m- pisze o klocuchu.
Aha. Przejdźmy do filmu.
Ej, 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 ej. Coś mówię, że mnie denerwuje z ortografią. Tak, no razi mnie w oczy, jak ktoś łamie ortografię i na przykład rozmawiam z kimś i on mówi, a ja wtedy poszedłem. No łamie ortografię idealnie. No ja wtedy poszłem. Mówi się poszłem, przeszłem, szedłem.
A on pewnie wtedy daje ci placka.
Przepraszam, szłem.
Yy, kolejne pytanie. <clears throat> Czy wiesz, że Minecraft pisze się przez minę, a nie mini?
Mini.
Oglądnijmy dalej.
Tutaj naciskamy i tutaj ładujemy grę. Ten samochód to nie jest mój, to taki był na początku.
Będę ci podawał.
To nie mój jest.
Zabieraj, co się boisz.
Ja wam pokażę mój. Tu wchodzimy w wyścig. Tutaj. To nie wiem, bo właśnie jeszcze mam yy, po angielsku
Zostaw to!
Kolejny minus z gry, którego nie uwzględniłem w filmiku. Głupia muzyka! Do mnie przychodzą tylko muzyki z jakimś... Dobra, dalej.
Oglądajmy dalej.
i jeszcze spolszczenia nie mam. Ale to... Ale ja sobie ściągnę. Tylko nie wiem, czy w internecie jest, ale sobie ściągnę spolszczenie. Nie wiem jak po polsku.
Język to...
E, to jest mój samochodzik.
Bodzik, bodzik to...
Taki z tyłu, tutaj z przodu,
Co się stało?
Nie, nie pytajcie się o to.
Co się stało w tym momencie, że zrobiłeś do mikrofonu? Yy, Marcinie, najpierw ty.
Nie wiem, co mogło być przyczyną.
Ale jakbyś miał strzelać na przykład, no nie wiem. Yy, bomba atomowa w Tokio, lawina w Hawajach, czy Jezus w Rio de Janeiro się zawalił, na przykład.
Nie, to było bardziej jakby się zachłysnął oddechem.
Rozumiem. Yy, zapytajmy teraz naszej, naszą gwiazdę programu, yy, Klocuch, odpowiedz nam na to pytanie.
Co ja mam powiedzieć?
Prawdę.
Ale co?
Czemu się... Nieważne.
Ale co? Nie no, no wtedy!
E, to jest mój samochodzik.
Odpowiesz czy nie?
Nie wiem co.
Jak zrobiłeś do mikrofonu, co się wtedy wydarzyło przed komputerem? Rozumiem, dziękuję, oglądamy dalej.
Taki
Co się stało? Nieważne, oglądamy dalej.
z tyłu, tutaj z przodu, taki z boku. Tu można wszystko przerabiać. Przód, tył, bok, można przerabiać światła te.
Wszystko przerabiać, wszystko. Normalnie wchodzę do gry i przerabiam wszystko od początku.
Teraz włączymy wyścig.
Bok, przód.
Tutaj weźmy to pierwsze.
Weźmy to pierwsze, to była manualna skrzynia biegów. Marcin ma coś do, do powiedzenia.
Czemu pan mówi do widzów z boku? Można auto tuningować z boku. Niech pan to wytłumaczy. Niech pan to wytłumaczy.
Nie rozumiem pytania.
Czemu pan mówi do widzów z boku? Można tuningować z boku.
Aha, że ja nazywam widzów z bokami?
Nie, powiedz.
Nie?
Marcin?
Klocuch chyba nie rozumie pytania.
Oglądnijmy dalej na rozluźnienie coś. Ale, nie no, wchodzę, tak o. Pierwsza sprawa, wchodzisz do gry, patrzysz auto, nie? Wchodzisz tam do tuningowania i wszystko po kolei, wszy, wszystko po kolei normalnie możesz tuningować, tak? Z boku, yy, z przodu, <laughs> z tyłu, yy, szyby, dźwigi, koła, może wszystko, tak?
No tak.
Oglądnijmy dalej. Yy, co to było? Co się stało z komputerem? Po, wytłumacz nam. To już kolejny raz dzisiaj.
<laughs> Puścił mi wentylator w dupie.
Let's go.
No i tu mamy już wyścig. E, grafika jest trochę lepsza niż w San Andreas. Mm, ale podobne są samochody jak w Criminal, takie podobne.
Kolejne pytanie od widzów. Dlaczego większość gier i grafikę porównujesz do y, G T A S A S A Andreas?
Bo był to przełom w grafice i bardzo mi się podobała tamta grafika, dlatego tak właśnie.
I kolejne pytanie. Dlaczego jak porównywałeś grafice, grafikę w Gothicu, to nie porównałeś jej do y, G T A S A Andreas, tylko porównałeś ją do kwadratów, czyli do Minecrafta? Taka metafora, taka przenośnia troszeczkę. Taka, aha. Dziękuję za odpowiedź. Odpowiedz.
No, dziękuję.
Dzisiaj jakieś problemy mamy z magnesami, które... Yy, <laughs> to już kolejny raz magnes przyczasnął nam palce.
Zaatakował mnie.
Oglądamy dalej. Bo teraz właśnie jest kluczowy moment filmu. Klocuch jeden dwanaście. Co? Klocuch dwanaście przechodzi rajd na jedynce. Oglądamy. Co?
Jajco.
Chyba nawet też prawdziwe są. Yy, I bardzo trudno tu się ścigać. Bardzo trudno się jeździ, tak jak w prawdziwym, tak jak w prawdziwym życiu się jeździ, bo to jest takie upodobnione.
Ale wygląda słabo.
Yy. I tutaj właśnie bardzo trudno się jeździ, to już mówiłem. Ciężko w ogóle wygrać jakiś wyścig. Bardzo trudno. Yy. Tutaj tak jeździmy, to jest takie fajne miasto, bardzo prawdziwe takie.
Jestem drugi.
Trzeci.
Nie drugi.
Chyba nawet pierwszy jestem, nie, chyba nie. To coś chyba pokazuje źle. O, tutaj mamy takie, tu jest y, okrążenia są, tu jakieś czasy. Nie wiem, tu jakieś tu są chyba ludzie, to się z nimi
I pas.
No.
wyścigujemy. Tam tak.
Dziękujemy, bardzo ciekawa wideo recenzja. Następnym razem będziemy mieli przyjemność goszczenia w naszym studiu M C Omena i Kule M C.
Oni się teraz nazywają Siwy i Jimmy.
Będziemy mieli przyjemność
Jest... <laughs> Jestem na bieżąco. Bieżąco! To ci leci woda w domu.
w studiu następnym razem. Pozdrawiam. Część druga dobiega końca. <laughs> Część pierwsza na YouTubie, jak widać. Marcinie, na koniec jakieś podsumowanko.
Czemu on to jechał na jedynce, to ja nie wiem.
A żeś podsumował.
Tyle.
Do usłyszenia w tym, w Chicago na Orlenie. Mateusz, Mateusz.
Mówię, że jestem w Rio de Janeiro.
To ty, ale M C Omen będzie w Chicago. Pozdrawiamy.
Ja pindolę, zmieniam robotę.